Czy w dobie dzisiejszej popularności SUV-ów oraz crossoverów w 2025 roku Yaris ma jeszcze faktycznie sens? Według Toyoty, według ich statystyk, ponad 170 tysięcy egzemplarzy sprzedali w ubiegłym roku. Ale czy wersja poliftingowa zmieniła w Yarisie na tyle dużo, żeby był nadal atrakcyjny dla klientów? Zapraszam na test nowego Yarisa. No dobrze, mój drogi widzu, ale jeśli nie subskrybujesz jeszcze kanału MotoOkiem, to z chęcią Cię zapraszam do subskrypcji, bo dzięki temu będziesz w stanie być na bieżąco z nowymi roadtripami, ciekawymi testami terenówek, samochodów luksusowych czy bardziej praktycznych samochodów. Więc co? Dzięki, że dołączyłeś do subskrybentów, a my przechodzimy sobie do tego popularnego Yarisa. W przypadku Toyoty faceliftingowej nie zmieniło się zbytnio za dużo. Nadal wygląda tak, jak wyglądała prawie przed faceliftingiem. Zmian stylistycznych praktycznie zbytnio nie ma. Zmieniono dosłownie kilka wersji. Jeśli chodzi o cennik, mamy teraz dostępną wersję Premier Edition, której nie możecie już kupić, bo w momencie, kiedy to nagrywamy, dostępna jest tylko i wyłącznie wersja Exclusive, chociaż my Wam pokazujemy tą limitowaną wersję Premier Edition oraz dodatkowo pojawiła się w cenniku wersja GR Sport, która ma bardziej nawiązywać powiedzmy do GR Yarisa i ma być powiedzmy bardziej usportowiona. Jeśli chodzi o kolory, macie dostępne 8 kolorów połączone z możliwością wykorzystania sobie czarnego kontrastującego dachu oraz co najważniejsze w przypadku naszej Premier Edition mamy tutaj limitowany kolor zwany Neptune Blue oraz w przypadku GR Sporta macie dostępny do Dynamic Grey, czyli taki szary podkładowy, zainspirowany chyba Volkswagenem. W przypadku Yarisa nie zmieniło się dosłownie nic, on nadal wygląda tak samo jak wyglądał, co uważam, że dosyć dobrze stylistom wyszło. W przypadku tego samochodu szkoda, że nie poprawiono dosłownie świateł, bo w przypadku Yarisa zwykłego niestety te światła, które są tutaj zastosowane w technologii po prostu LEDowej, nie są zbytnio mocno intensywne i szczerze powiedziawszy przydałyby się trochę mocniejsze światła, a tak to zmian praktycznie nie ma, to nadal jest miejski, fajnie wyglądający samochód, w którym teraz możecie się wyżyć dosłownie kolorystycznie. Ale Yarisa możecie mieć także skonfigurowanego z ciekawymi kołami. Jeśli chodzi o tą wersję Premier Edition, no to faktycznie macie tutaj 17-calowe koła, ale Yarisa możecie skonfigurować na 16, 17, 18 oraz specjalnej wersji GR Sport właśnie macie te największe możliwe dostępne koła. Prosty pięcioramienny wzór, 17-calowe koło dobrze wygląda oraz świetnie się komponuje także z tą paletą kolorystyczną. Delikatne czarne wstawki, wiły się szlifowane diamentowo ranty, jak to podkreśla Toyota, sensownej wielkości opony 205 o profilu 45 o rozmiarze właśnie 17 cali. No i w przypadku zimowych kół Toyota wyjeżdża na Yokohama, które niestety są dosyć mocno twarde. W połączeniu także z charakterem japońskiego zawieszenia, czyli kolumny MacPhersona i belki skrętnej z tyłu, niestety czuć tutaj charakter japoński, czyli jest dosyć mocno twarda. Yaris dosłownie od swojej pierwszej generacji ma dosyć ciekawą paletę silnikową. Tak naprawdę większość Yarisów wychodziła z silnikiem benzynowym, jednolitrowym produkowanym w Polsce, czy także mocniejszymi wersjami 1.3. I do momentu oczywiście wejścia trzeciej generacji, w której zapoczątkowano praktykowanie, jak to w przypadku Toyoty, układu hybrydowego. A hybryda w przypadku czwartej generacji po faceliftingu także dostała delikatnie kilka zmian, bo teraz aktualnie w cenniku nie znajdziecie już zwykłego silnika benzynowego połączonego z manualną skrzynią biegów, bo Toyota niestety musi trochę bardziej zadbać o swoją emisję CO2, bo za dużo naprodukowała GR Yarisa oraz GR Supry, więc trzeba trochę nadrobić hybrydami. I w tym przypadku, jeśli chodzi o Yarisa, macie dostępne dwie hybrydy, starą oraz nową. W wersji przedfaceliftingowej była wersja hybrydowa 115-konna, mocy 115 koni i tam 140 paru newtonometrów momentu obrotowego i rozpędzała się w zawrotne 9,7 sekundy do pierwszej setki. Teraz w podstawowych dwóch wersjach tego samochodu możecie wybrać właśnie 115-konną wersję, jeśli chodzi o hybrydę, ale w wersji po faceliftingowej możecie dostać w wersji Premier Edition czy w wersji Exclusive oraz GR Sport nowy układ, taki sam jak jest znany na przykład z Yaris Crossa czy właśnie z Lexusa LBX-a. Mamy tutaj moc 130 koni, czyli mamy zwiększoną moc ze względu na małe modyfikacje tego silnika. No i sprint do pierwszej setki także zmalał 9,2 sekundy, co dla Was sprawdziliśmy. Ale żeby osiągnąć taką moc, Toyota musiała zrobić kilka możliwych modyfikacji tego silnika i faktycznie są drobne zmiany. Co prawda nie takie jak na przykład w Lexusie LBX-ie, nie macie tutaj tego świetnego wałka wyrównażającego i niestety czuć tutaj trochę te trzy cylindry, bo to jest silnik o faktycznie 1,5 litra pojemności i trzycylindrowy raptem. Dodatkowo została zmieniona tutaj przekładnia, która teraz jest nadal CVT i nadal niestety ma taki dosyć specyficzny dźwięk, jeśli chodzi o swoją pracę, ale działa o wiele przyjemniej i trochę bardziej łagodnie. Dodatkowo Dodatkowo zmieniono silnik elektryczny, teraz jest mocniejszy z 59 kW, teraz ma moc 62 kW, dzięki czemu z tą nową, bardziej efektywną baterią jesteście w stanie częściej jeździć właśnie w trybie w pełni elektrycznym, co wiąże się z mniejszym spalaniem. No i najważniejsze, zmienione oprogramowanie PCU, czyli całego sterownika, jeśli chodzi właśnie o silnik elektryczny oraz silnik benzynowy. Dodaliśmy według Toyoty 12% mocy, co daje równe 15 koni, czyli praktycznie tyle co nic. Czuć, że jest ten samochód trochę żwawszy. Ale tutaj najważniejsza jest także oszczędność paliwowa, bo w przypadku jak to Yarisa występowało, czyli 9, 3,2 litra, 4, 4,5, maksymalnie po 6 litrów w trasie. Takie w większości są spalania, jeśli chodzi o tą 1,5-litrową jednostkę. W połączeniu z 36-litrowym zbiornikiem paliwa daje Wam zasięg na poziomie 500 km. Prędkość okolice 140 km w większości na tempomacie, trasa okolice 130 km, średnie spalanie 7,1. Spalanie Yarisa w mieście 4,6 litra, biorąc pod uwagę, że wyjeżdżałem z zimnym silnikiem. Ciepły silnik, wykorzystywanie wszystkich z moich znajomych sztuczek, jeśli chodzi o wykorzystywanie silnika elektrycznego oraz dosyć spore przewidywanie po prostu tego, co się dzieje na drodze. I macie średnie spalanie z miasta, minimalne jakie się da, to okolice 3 litrów, a tak naprawdę 3,3 litra, więc jest całkiem nieźle. I to praktycznie tyle, jeśli chodzi o zmiany. To nadal taki sam Yaris. No tak, ale samym kolorem oczywiście człowiek nie tylko żyje. Ładny czarny dach, ładne koła i niebieski kolor to nie wszystko. 3,94 metra długości to jest bardzo kompaktowy samochód. Yaris swojej wielkości się kompletnie nie zmienił. Fajne, że nadal ma dosyć szeroki rozstaw kół, dzięki czemu lepiej się prowadzi, oraz sensowny rozstaw osi. 2,56 metra rozstawu osi pozwoliło jakkolwiek, powiedzmy, wygospodarować więcej miejsca i przestrzeni z tyłu, chociaż uważam, że konkurencja, na przykład w przypadku MG, zrobiła to już o wiele lepiej, bo tutaj zbytnio za dużo tej przestrzeni nie ma. Jak to w przypadku Yarisa, niezbytnio łatwo się tutaj wsiada, chociaż mam wrażenie, że do Yarisa lepiej się wsiada niż do nowej Corolli. Miejsca za dużo niestety nie ma, ale jest to miejski samochód. Chociaż szczerze powiedziawszy mam wrażenie, że jest chyba troszeczkę nawet lepiej niż w LBX-ie, chociaż jest to ta sama płyta dosłownie podłogowa. Miejsca przed nogami całkiem w miarę sporo, nad głową powiedzmy, że w miarę do 1,80 m jeszcze jakkolwiek usiądziecie, nawet sensownie wyprofilowana kanapa, więc dla waszych dzieciaków, jak wepniecie je w foteliki i wizofiksy, myślę, że więcej nie trzeba będzie, wystarczy. Ale jak chcecie tutaj przewieźć koszykarzy, to raczej wybierzcie sobie większy samochód. Ale jak to w przypadku Yarisa, niestety nadal przegrywa ze swoją konkurencją. Polo jest większe, Corsa jest większa, do tego dosłownie Fabia jest większa oraz większość nowych samochodów chińskich także jest większa, czy to w środku, czy to na zewnątrz. Więc zwracam Wam na to uwagę, że niestety Yaris jest mocno kompaktowym samochodem i niestety troszeczkę na tym cierpi względem konkurencji.
To jest kolejny lifting, który nie zmienia praktycznie zbytnio nic. Tak dużo drobnostek jest zmienionych, że praktycznie ciężko się ich jakkolwiek tutaj doszukać. Oczywiście Toyota jak to Toyota podkreśla to wszystko delikatnymi elementami. W wersji Premier Edition macie bardziej wyciągnięty spoiler, w GR Sporcie także macie bardziej wyciągnięty spoiler, przyciemniona tylna szyba, ciemna blenda, charakterystyczne światła dla Yarisa, chociaż nie są tak ciekawe jak na przykład w przypadku GR Yarisa. Nalepka Toyota numer 1 na świecie, bo trzeba to w końcu podkreślić, i jedyną zmianą jest to nowy emblemat oznaczający hybrydę. Hev. Tak to, jak to w przypadku Yarisa, nie zmieniło tu się zbytnio dosłownie nic. Ale po co zmieniać coś, co się świetnie sprzedaje? A jeśli chodzi o praktyczność bagażnika, no to Yaris niestety nadal przegrywa tutaj ze wszystkimi możliwymi swoimi konkurentami, bo w Clio jest więcej, w Fabii jest więcej, w Polo jest więcej, w Corsie jest więcej, a tutaj jest skromne 280 litrów i jak to w przypadku Toyoty, niestety nie oczekujcie tutaj dużych udogodnień, bo haczyka się tutaj żadnego nie doszukacie, światełko z lewej strony jest niestety żarówkowe i ledwo co oświetla cały bagażnik, chociaż na szczęście w kabinie pojawiły się już nowoczesne światła LEDowe, co jedynym elementem udogodniającym całość to jest możliwość to, że możecie sobie schować tą półeczkę pod podwójną podłogę, bo macie także system podwójnej podłogi i pod spodem dodatkowo sobie powiększyć ten bagażnik o okolice tam powiedzmy tych skromnych 10 litrów, ale niestety jak to w przypadku tego samochodu, duże zakupy dla całej czteroosobowej rodziny równa się to, że bagażnika praktycznie nie ma. Na szczęście możecie to jakkolwiek powiększyć, bo rozkładając tylną kanapę w proporcji 60 do 40 się to powiększyć do okolic ponad 900 litrów, więc powinno to Wam wystarczyć. No i to tyle. Czyli po prostu lifting. Czas na wnętrze, moi drodzy. Czy tutaj jest cokolwiek się zmieniło? Wersja Premier Edition ma tak specjalne dodatki w środku oraz inne fotele względem wersji Executive czy także GR Sport, ale nie zmienia to faktu, że jakby tylko wyłącznie się zmienia wzornictwo. Nadal te fotele są dosyć przyjemnie wykonane. W tej wersji faktycznie posiadają taką trapezoidalną dosłownie fakturę wykonaną z materiału na środku oraz połączone to wszystko jest także z ekologiczną skórą, niebieskimi dodatkami, jeśli chodzi o przeszycia. Ale jak to w przypadku Yarisa, ja niestety nie jestem zbytnio zadowolony z tych foteli. Na dłuższych trasach niestety do końca wygodne nie są, ze względu na to, że są dosyć krótkie i bardziej przygotowane niestety pod miejskie wojaże, a nie pod dłuższe trasy. Jeśli chodzi o ten fotel, niestety wszystko jest manualnie sterowane, nawet w najwyższych wersjach wyposażenia nie macie co oczekiwać jakiejkolwiek elektryki, tylko i wyłącznie wajchę, za którym pomocą możecie jakkolwiek ustawić ten fotel. Jedynym udogodnieniem, jeśli chodzi o te fotele, jest możliwość sterowania odcinkiem lędźwiowym za pomocą elektryki. Regulacja jest, ale tylko w jednej płaszczyźnie, więc za to konkretny minus. Fotele tylko i wyłącznie praktycznie skierowane w większości do miasta, tak jak sam Yaris. A widzicie ten archaizm? I słyszycie? Tak, to nadal są te same przełączniki, jakie są możliwe do podgrzewania foteli. I nadal tego nie zmienili, dopóki się na półce te przyciski nie skończą. To będzie trwało jeszcze wieczność. Ale wnętrze nie zmieniło się zbytnio w żadnej formie. Nadal są tu, powiedzmy, w miarę sensowne jakościowo wykończenie, chociaż Tu jest jakkolwiek trochę obite gumą, ale wszystko co możliwe dalej niestety jest twarde. Wersja ta specjalna, jaką mamy, jedynym możliwym wyróżnikiem jest ten oto niebieski pasek tutaj na desce rozdzielczej, czy także ten niebieski pasek dosłownie tutaj na boczkach drzwi. To jest tyle, jeśli chodzi o zmiany względem tej wersji limitowanej, ale zmiany, jeśli chodzi o Yarisa, przywędrowały tutaj w kwestiach multimedialnych i to najbardziej tutaj czuć. Dla kierowcy nadal jest ta sama kierownica, ale troszeczkę zmodernizowano jej przyciski, trochę wygodniej się z tego korzysta, ale jak to w przypadku Yarisa było, w formie wygodna. W szczególności warto zwrócić uwagę na nowe zegary, czyli 12,3 cala wyświetlacza, zamiast tych takich charakterystycznych, powiedzmy motocyklowych, cyfrowych wyświetlaczy, jakie były. Teraz mamy jeden duży wyświetlacz, taki jak znamy na przykład z Corolli, z Corolli Cross. On teraz po prostu ma większą rozdzielczość i jest o wiele przyjemniejszy w korzystaniu. Mamy ten charakterystyczny wskaźnik Charge Eco Power oraz możliwość konfiguracji za pomocą przycisków właśnie tych wszystkich możliwych paneli, jakie tutaj mamy, i na pewno znajdziecie tutaj wszystkie elementy, bo konfigurowalność tego jest naprawdę duża. W połączeniu z przyciskiem Drive Mode mamy także takie bardzo ładne animacje odnośnie trybów jazdy, gdzie ważnym elementem w Yarisie, który mi się podoba, to jest na pewno head-up display. W tak małych samochodach dosyć często to nie występuje, ale mamy tutaj wyświetlacz przezierny na szybie, który jest dosyć wygodny, jest także dosyć duży oraz ma wszystkie informacje, takie na przykład jak są wyświetlane w Corolli, czyli mamy lane assista, mamy także prędkość, mamy odczytywanie znaków oraz wszystkie elementy związane także z pracą układu hybrydowego. Że jest tu pakiet JBL, czyli pakiet za 4000 zł, który możecie sobie naprawdę mocno darować, bo JBL w Toyocie wiemy już od lat, że po prostu nie gra. Gra kartonowo, gra bardzo płasko i szczerze powiedziawszy to są najbardziej bezsensowne wydane pieniądze, bo zamiast tego tych wydanych 4000 zł, szczerze powiedziawszy wolałbym tutaj na przykład panoramiczny dach, który jest w tej samej kwocie. Zmianą na pewno na plus jest nowy system Toyoty, który tutaj przywędrował i o wiele lepiej działa względem tego, co było dostępne na początku w wersji przedfaceliftingowej, bo tak jak widzicie, mamy już tutaj połączenie bezprzewodowe Android Auto bądź Apple CarPlay i możecie sobie korzystać także z wbudowanej nawigacji w wasz telefon, bo niestety zwykła nawigacja wymaga także subskrypcji, jeśli chodzi o Toyotę, bo kiedy wejdziecie sobie właśnie w nawigację, musicie kliknąć przycisk subskrybuj teraz, żeby kupić dosłownie toyotowską nawigację. Ale kto będzie chciał mieć nawigację toyotowską, jak macie możliwość skorzystania dosłownie z bezprzewodowego połączenia z waszym telefonem. Bardzo fajny, przyjemny, prosty w użytkowaniu także system, historia, możliwość dostosowywania wszystkich elementów pojazdu właśnie pod siebie, chociaż część z ustawień niestety musicie zrobić także tutaj za pomocą właśnie, tutaj większość systemów jest właśnie personalizowana oraz co najważniejsze tutaj się wyłącza właśnie system odnośnie znaków, czyli system ISA. A tak to zbytnio za dużo zmian nie ma. Teraz tylko i wyłącznie automatyczna skrzynia biegów ze względu na układ hybrydowy. Pozbyto się jakkolwiek hamulca ręcznego. No i to jest tak naprawdę wszystko.
No dobrze, moi drodzy, ale zanim przejdziemy do wrażeń z jazdy, niestety muszę Wam wspomnieć o upierdliwości, jeśli chodzi o Toyota, czyli system ISA. Żeby go wyłączyć i żeby za każdym razem Wam nie pikały powiadomienia, niestety musicie tutaj wybrać sobie kafelek z systemem ustawienia, przytrzymać, poczekać, aż wejdziemy w odpowiednie ustawienia, potem zjechać dosłownie na sam dół, przekopać przez wszystkie systemy bezpieczeństwa, a następnie wejść w system RSA, przytrzymać znowu i wyłączyć jakkolwiek sposób powiadomień i wtedy możemy jechać i macie święty spokój i nic Wam nie pika o dosłownie przekroczenie 2 km na godzinę. Co nie zmienia faktu, że Toyota i tak za każdym razem włączy ten system od nowa, kiedy włączycie Yarisa z powrotem. Upierdliwość dzisiejszych systemów bezpieczeństwa jest po prostu czasem już irracjonalna i naprawdę czasem potrafi denerwować. No to witam Was na pokładzie nowej Toyoty Yaris po faceliftingu ze zmienionym silnikiem. Bardzo przyjemnie jest mi tutaj wrócić, bo jednak kiedy jeździłem prywatnie kilkoma generacjami Yarisa, praktycznie od tej pierwszej, po drugą, po trzecią bardzo dużo, to wsiadając do czwartej generacji naprawdę przyjemnie się czuję, bo ten samochód nie zmienił się charakterem bardzo mocno, zmienił się na pewno na lepsze pod kątem zawieszenia, prowadzenia, silnika oraz wszystkich systemów bezpieczeństwa. No i zacznijmy sobie standardowo, tak jak lubicie, czyli od zawieszenia. Chodzi o Yarisa jest bardzo mocno skierowane do miasta, jest takim zawieszeniem dosyć przyjemnie jędrnym oraz to jest zawieszenie bardzo mocno precyzyjne. Układ kierowniczy, jak to przystało na Toyota, jest bardzo fajnie precyzyjny i zawsze we wszystkich możliwych manewrach awaryjnych na pewno Was nie zawiedzie. Ale to, co niestety jest dosyć mocną bolączką Japończyków, może nie do końca bolączką, bo jakby z tego także wynika odpowiedni układ kierowniczy oraz taki nacechowany bardziej już w stronę delikatnego, powiedzmy, portu, to niestety jest twardość zawieszenia. Yaris jest po prostu za twardy jak na samochód miejski. Niestety większość dziur, większość studzienek, większość torów kolejowych, wszystko praktycznie odczujecie na własnych 4 literach, bo to jest Japończyk. I w Japończyku zawsze najczęściej jest dosłownie wszystko czuć. Nie wiem, jak oni robią te zawieszenia, ale zawsze są bardzo precyzyjne, świetnie wybierają jakby większe nierówności, ale z małymi studzienkami czy progami zwalniającymi niestety mają problem, w szczególności kiedy samochód jest zimny, efekt jest niesamowicie mocno potęgowany. A dodatkowo potęguje to na pewno wybór także opon. Jeśli warto, kiedy macie Toyoty, z własnego mojego doświadczenia, warto wybrać sobie delikatnie bardziej miękką mieszankę, jeśli chodzi o opony, na przykład Micheliny bądź Continentale, po to, żeby złagodzić właśnie ten efekt twardszego zawieszenia. Nie zmienia to faktu, że ten samochód naprawdę przyjemnie się prowadzi. Jest taki bardzo przyjemny w swoich odczuciach oraz także reakcji właśnie na kierownicę. Samo zawieszenie też nie pozwala się zbytnio wahać na boki, jeśli chodzi o całe nadwozie, więc tutaj czuć, że jest to zrobione bardzo, bardzo dobrze.
Jeśli chodzi o Yarisa, to aktualnie faktycznie mamy tylko i wyłącznie dostępną hybrydę. Uważam, że to jest jednak dobry ruch ze względu na to, że po prostu układy hybrydowe są połączone także z automatyczną skrzynią biegów, która świetnie po prostu także pasuje do całego charakteru miejskiego samochodu. Ale jak sprawuje się ten nowy układ? Jeździłem dla Was naprawdę już dłuższy czas temu tą wersją 115-konną, a od ostatniego czasu po prostu w większości mamy dostęp właśnie do 130-konnej wersji. Czy to w LBX-ie, czy to faktycznie właśnie w Yarisie, czy w Yarisie Crossie, ten nowy układ jest bardziej dynamiczny. Faktycznie plus 12% mocy i raptem 15 koni dodatkowych, ale największą robotę tutaj robi silnik elektryczny, który został zwiększony swoją mocą. Moc, dzięki której możecie także w większej ilości momentów jeździć na silniku elektrycznym. Jadę sobie teraz okolice 60 paru kilometrów na godzinę i automatycznie cały czas odpuszczając nogę z pedału przyspieszenia i ją powracając, bo takie sztuczki trzeba stosować w Toyocie. Momentalnie przechodzę sobie w tryb elektryczny i wykorzystuję ten silnik do tego, aby zużywać jak najmniejszą ilość paliwa, bo w końcu toczę się za pomocą silnika elektrycznego. Czy jest trochę dynamiki? Naciskacie pedał przyspieszenia? Oprócz tego, że skrzynia wyje, bo to norma w Toyocie i to nie jest jakiś super przyjemny dźwięk, to samochód naprawdę przyjemnie się rozpędza. Oczywiście to nie jest torpeda, to nie jest GR Yaris, gdzie macie 280 koni, to jest raptem 130 koni, które napędza tą w miarę lekką jeszcze budę, bo to jest raptem okolice tony 200 kg, w miarę w szybkim tempie. W szczególności zauważycie to w mieście, że ten samochód w mieście jest dosyć przyjemnie dynamiczny przez ten swój silnik elektryczny, który jest dosyć po prostu żwawy i dodaje mu sporo newtonometrów momentu obrotowego. Silnik spalinowy nie ma już takiej zbytnio dynamiki i najczęściej to odczujecie przy wyższych prędkościach na autostradzie, że wtedy po prostu tej mocy trochę brakuje. Nowa przekładnia CVT, niby zmieniona, niby z mniejszym efektem że tego efektu dźwiękowego, czyli dosłownie braku biegów. Niestety jest ciszej, jest przyjemniej. Względem wszystkich poprzednich generacji Yarisa to jest naprawdę ogromny przeskok, ale wsiadając tutaj z innych konkurencyjnych samochodów z tego segmentu, <laughs> niestety bardzo szybko odczujecie to, że jedziecie Toyotą. W szczególności jak będziecie dosyć go mocno męczyć i szybko przyspieszać, to niestety ten efekt wycia będzie taki dosyć charakterystyczny właśnie dla tej japońskiej marki. Tryby jazdy są Eco, Normal, Power. Power nie zmienia zbytnio za dużo, faktycznie ta reakcja na pedał przyspieszenia jest bardziej wyostrzona, wszystkie podzespoły działają bardziej sprawnie oraz szybciej, ale to te tryby jazdy, szczerze powiedziawszy, w tym samochodzie są kompletnie zbędne i tak w większości będziecie jeździć w trybie normalnym. Ze spalaniem jest naprawdę świetnie, warto na pewno pochwalić sprawność tego układu Toyoty, bo w końcu to jest 42% sprawności cieplnej, z czego także wynika odpowiednie spalanie. Całego ponad 1000 km, jakie zrobiliśmy tym samochodem testowym, mamy 5,7 Litra, co uważam jest naprawdę świetnym wynikiem, jak na takich gabarytów samochód oraz także z tą 1,5 litrową jednostką, jeśli chodzi właśnie o te trzy cylindry pod maską. Jeśli chodzi o trasę, tu musicie już bardziej liczyć 6,2 do 6,5, w szczególności jak będziecie chcieli podróżować z większą prędkością w okolicach 140 km na godzinę, no to wtedy niestety pojawi się trochę większe spalanie, ale także pojawi się niestety oprócz spalania, pojawi się także efekt dźwiękowy. Yaris niestety nie przeszedł żadnych modyfikacji względem swoich poprzedników oraz także wersji przedfaceliftingowej pod kątem wygłuszenia. Tutaj nadal jest głośno. Jak w każdej Toyocie, niestety jest po prostu za głośno, nieprzyjemnie, jest po prostu głośno. Wszystkich dosłownie możliwych szyb dochodzi odpowiedni taki szmer, szum i to jest dosyć charakterystyczne w Toyotach oraz także charakterystycznie wydobywa się dźwięk z kół oraz nadkoli, które są niezbytnio mocno wygłuszone. I dlaczego jest to aż tak duża różnica względem na przykład odpowiednika tego samochodu w klasie premium, czyli właśnie LBX-a, w którym żeśmy dla Was jeździli, w którym nie narzekałem kompletnie na ciszę. Podwójnie klejone szyby oraz także cisza w tamtym samochodzie była na kompletnie innym poziomie, a zwykły Yaris jest po prostu głośny. Naprawdę dynamiki mu nie brakuje. Kiedy chcecie się włączyć bardzo szybko do ruchu, to ten samochód robi co może, żeby oczywiście uprzyjemnić Wam ten ruch. I to naprawdę działa wręcz fenomenalnie, że ten samochód jednak ma tą przyjemną dynamikę i w szczególności właśnie w mieście ją bardzo chętnie odczujecie. Co ważne, zmienione oprogramowanie także odpowiednio dodaje ten moment obrotowy i przyjemniej działa to wszystko. Dodatkowo oprogramowanie jest teraz w stanie korzystać jeszcze z sensora, jeśli chodzi o aktywny tempomat i odczytuje wcześniej, kiedy samochód przed Wami zwalnia i w momencie, kiedy jedziecie na tak zwanym odpuszczonej nodze z gazu, momentalnie samochód zaczyna odzyskiwać większą ilość energii, bo na przykład samochód przed nim hamuje do świateł, więc dzięki temu do tej baterii trafia o wiele więcej prądu, a wy z tego możecie więcej skorzystać, bo wtedy spalanie także oczywiście spada, bo jeździcie na silniku elektrycznym. A co do systemów bezpieczeństwa, warto na pewno wspomnieć o tym, że przywędrowały tutaj nowsze systemy bezpieczeństwa. Dosłownie jakby po update'cie mamy o wiele przyjemniejszy i płynniejszy aktywny tempomat z przewidywaniem oraz także z możliwością sterowania za pomocą kierunkowskazów, czyli z możliwością automatycznego, powiedzmy, przygotowania do wyprzedzania. Działa to o wiele lepiej oraz samo utrzymywanie na pasie ruchu, czy także autopilot, w który Toyota także tutaj zainwestowała, działa naprawdę fenomenalnie i to jest bardzo przyjemne, że kiedy jeździcie obwodnicami i wykorzystujecie do tego właśnie Yarisa, to będziecie bardzo zadowoleni, bo zapinając aktywny tempomat jednym przyciskiem, praktycznie możecie puścić kierownicę i tylko ją dotykać co jakiś czas, bo samochód naprawdę świetnie podąża po tych wszystkich autostradowych czy także ekspresowych drogach. Jak nauczycie się jeździć tym samochodem, bo jednak troszeczkę trzeba, to będziecie robić świetne wyniki spalania, bo jednak w mieście, w szczególności gdzie ten samochód jest kierowany, da się zejść nawet poniżej 3 litrów, a lekko, luźno jeżdżąc pomiędzy miastami, nawet zejdziecie sobie do okolic 3,5-4 litrów.
I tak oto właśnie wygląda Toyota Yaris po najnowszych możliwych modernizacjach, jeśli chodzi o Toyotę. To nadal jest to samo świetne auto, które dobrze wpasowuje się w ten segment, które praktycznie zbudowało cały ten segment małych miejskich samochodów B, opartych właśnie o niezawodność Toyoty. Dobra, tak to wygląda. Więcej Wam już nic nie opowiem, bo to jest po prostu Toyota Yaris Cross, którą dosyć dobrze wszyscy znamy. Więc co, przechodzimy do podsumowania.
Yaris. Jeśli chodzi o Yarisa, jest oszczędny, jest powiedzmy wygodny i w większości skierowany do miasta. Najbardziej jednak do miasta, bo na autostrady raczej średnio się nadaje ze względu w szczególności na swoje wygłuszenie, które prawie powiedzmy nie istnieje. Ten samochód sam w sobie jednak się sprzedaje i klienci nadal go bardzo chcą. W większości jednak starsze osoby decydują się na przykład na Yarisa, bo nie jest im mocno potrzebny aż tak duży samochód, a w większości też ludzie potrafią wybrać sobie Yaris Crossa ze względu na faktyczne walory powiedzmy uterenowienia, no i także ten hybrydowy napęd, który jest wręcz identyczny. No właśnie, ale czy za cenę, który ten samochód teraz kosztuje, bo niestety ceny są lekkim dramatem ze względu na bardzo duże podwyżki, jeśli chodzi o ogólnie samochody, to Yaris dosyć mocno zdrożał. Kiedyś Yarisy można było kupić za 50, 70, powiedzmy do 100 tysięcy złotych maksymalnie. Teraz najnowsza wersja, ta po faceliftingu w wersji ABC, czyli absolutnie brak czegokolwiek oprócz klimy, radia i tak dalej, kosztuje o 100 tysięcy złotych w górę. Średnia wersja wyposażenia, taka jak na przykład ta, czyli Premier Edition, której już nie kupicie, bo to jest limitowana wersja, czyli wersja Executive, kosztuje aktualnie około 122-123 tysięcy złotych, plus ewentualnie pakiet ze szklanym dachem, bo JBL-a możecie sobie jakkolwiek wyrzucić do śmieci. Możliwą wersję w cenniku GR Sport, bo chcecie mieć aspiracje sportowe, to sobie raczej kupcie GR Yarisa niż GR Sporta, 130 tysięcy złotych. Za małego, miejskiego, no Yarisa. No właśnie, i tu się cała magia trochę ucina. Ten samochód jest po prostu trochę za drogi względem konkurencji, w szczególności tej chińskiej, która bardzo mocno depcze Toyocie także po piętach i wszystkim możliwym konkurentom. Ale nie zmienia to faktu, że to jest ta Toyota, która jest niezawodna i która jest tania w miarę w serwisowaniu i zmienia się w niej tylko olej, bo nawet hamulców nie potrzeba, bo hybryda ich praktycznie nie zużywa. I tak to wygląda, jeśli chodzi o nowego Yarisa. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobał i także kolejne Toyoty będziecie chcieli zobaczyć na naszym kanale. A jeśli chcecie je zobaczyć, to nie zapomnijcie kliknąć przycisku subskrybuj razem z dzwoneczkiem, tak żeby Was oczywiście nie ominęły najnowsze nasze produkcje, bo dzięki Wam my także produkujemy, testujemy coraz to ciekawsze samochody, a przed nami testy także kolejnych ciekawych Toyot bądź także Lexus. No i co? Widzimy się w kolejnym teście MotoOkiem. Cześć, hej!